Ten odcinek i zawartość tego odcinka była konsultowana z konsulatem amerykańskim w Krakowie, dlatego usłyszycie tu same sprawdzone informacje i same konkrety. Cześć i czołem. Ja nazywam się Karol Lewandowski, a wy oglądacie program Busem przez Świat. Program o tanim podróżowaniu i o podróżach samochodowych. Jeżeli takie tematy Was interesują, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. A w dzisiejszym odcinku będę opowiadał o ruchu bezwizowym do USA. Do listopada 2019 roku podróż do USA wyglądała tak, że trzeba było najpierw załatwić wizę turystyczną. Załatwienie tej wizy zajmowało co najmniej kilka tygodni, trzeba było osobiście pojechać do ambasady w Warszawie albo do konsulatu w Krakowie, odbyć tam dosyć stresującą rozmowę, zapłacić ponad 160 dolarów, dołączyć do tego zdjęcia, zostawić paszport, potem czekać, aż ten paszport przyjdzie. I to i tak jeszcze nie oznaczało, że faktycznie do Stanów się dostaniecie, bo dopiero po wylądowaniu urzędnik na miejscu decydował, czy was wpuści. Ale od listopada jest to już dużo prostsze. Polska została włączona do programu ruchu bezwizowego i wielu osobom wydaje się, że teraz polega to na tym, że po prostu bierzemy paszport czy nawet dowód osobisty i do Stanów lecimy tak jak do Wielkiej Brytanii, bez załatwiania żadnych formalności, wysiadamy bez żadnych rozmów i mało, że możemy swobodnie ile chcemy podróżować, to możemy też w Stanach pracować. Ale działa to niestety zupełnie inaczej. Jest dużo łatwiej niż wcześniej, ale nie jest aż tak różowo i nie wygląda tak jak podróżowanie po Unii Europejskiej. I dlatego postanowiłem, że nagram ten odcinek i odpowiem na takie 12 najczęstszych pytań związanych z tym ruchem bezwizowym i podpowiem, jak to wszystko tak naprawdę w praktyce wygląda. Zapraszam do oglądania. Od listopada 2019 roku podróże Polaków do Stanów wyglądają dużo łatwiej, bo Polska została włączona do programu ruchu bezwizowego, czyli Visa Waiver Program. Od teraz Polacy, którzy chcą polecieć do Stanów, nie muszą się ubiegać o zwykłą wizę, ale muszą zarejestrować się w specjalnym elektronicznym systemie autoryzacji podróży, w skrócie ESTA. I korzystanie z tego systemu ESTA tyczy się tylko osób, które wybierają się do Stanów na krócej niż 90 dni. Jeżeli ktoś chce polecieć tam na dłużej, to musi skorzystać ze starego ruchu wizowego i ze starej wizy turystycznej i wyrobić ją w taki sam sposób, czyli udać się do ambasady, zapłacić ponad 160 dolarów i tak dalej. Kiedy powinienem skorzystać z programu ruchu bezwizowego, a kiedy z normalnej wizy turystycznej? Obydwa te programy działają równolegle i jeżeli wybieracie się w celach turystycznych na mniej niż 90 dni, to możecie po prostu skorzystać z tego wniosku ESTA i kiedy ten wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie, to przez najbliższe 2 lata możecie być w Stanach wielokrotnie na maksymalnie te 90 dni. Potem musicie opuścić Stany i znów na kolejne 90 dni możecie wrócić. Wystarczy, że na przykład pojedziecie na parę dni do Kanady. Ale jeżeli planujecie być w Stanach dłużej niż 90 dni, czyli na przykład pojechać tam na 4 miesiące albo na pół roku, to musicie niestety złożyć wniosek o tą zwykłą wizę turystyczną i w momencie, kiedy ta wiza jest Wam przyznana, to ona jest przyznana na 10 lat I wtedy przez te 10 lat możecie znów wielokrotnie na kilka miesięcy lecieć do Stanów. Ważne jest to, że nie każdy dostaje tą wizę aż na 10 lat i w takich przypadkach szczególnych możecie ją dostać na przykład na 5 albo na 7 lat. Czy jeżeli wciąż mam aktualną starą wizę turystyczną, to czy muszę przed podróżą do Stanów składać wniosek ESTA? Nie, jeżeli macie aktualną wizę i dalej nie minęło te 10 lat, to nie musicie składać wniosku, po prostu korzystacie ze starej wizy i nic nowego nie musicie wypełniać. Ile kosztuje złożenie wniosku ESTA? Stara wiza turystyczna kosztowała ponad 160 dolarów, natomiast ten nowy wniosek ESTA kosztuje zaledwie 14 dolarów. Składa się go tylko i wyłącznie przez stronę internetową ambasady. Dokładny link do złożenia tego wniosku znajdziecie w opisie do tego odcinka. I ważne jest to, żeby nie składać tego wniosku ESTA na żadnej innej stronie, bo pojawiło się bardzo wielu pośredników, którzy próbują na tym zarobić, próbują ludzi oszukać i każą składać wnioski na swojej stronie i biorą dodatkowe opłaty za pośrednictwo. Także nie róbcie tego, wniosek jest bardzo łatwy, wystarczy złożyć go samemu na stronie ambasady. Kiedy i gdzie należy złożyć wniosek ESTA? Wniosek ESTA należy złożyć najpóźniej 72 godziny przed waszym wylotem. Także nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę, lepiej zrobić to chociaż tydzień przed waszą podróżą, bo po prostu możecie nie zdążyć, a działa to w taki sposób, że na lotnisku linie lotnicze, zanim wpuszczą was do samolotu, sprawdzają, czy macie przyznany wniosek. I bardzo możliwe, że jeżeli dostaniecie go o kilka godzin za późno, to nawet nie zostaniecie wpuszczeni do samolotu. Ważne jest też to, że wniosek trzeba złożyć będąc poza granicami Stanów Zjednoczonych, czyli musicie być albo w Polsce, albo w jakimś innym kraju. I jeżeli na przykład mieliście starą wizę i ta wiza się skończyła i chcecie złożyć teraz wniosek ESTA, to musicie wyjechać ze Stanów Zjednoczonych, na przykład do Kanady, tam złożyć wniosek, poczekać te kilka dni i dopiero wtedy możecie wrócić. W praktyce odpowiedź na ten wniosek dostajecie bardzo szybko, czasem nawet po kilku godzinach, ale ustawowo jest wpisane, że to muszą być minimum 72 godziny. Czy korzystając z ruchu bezwizowego mogę przedłużyć swój pobyt w USA? Sporo osób zastanawia się, czy jeżeli pojadą do Stanów i będą tam ponad 3 miesiące, to mogą po prostu jeszcze raz złożyć ten wniosek i przedłużyć swój pobyt. Generalnie nie. Żeby tak się stało, musicie wyjechać ze Stanów i wrócić z powrotem, ale są wypadki szczególne, jak na przykład zgubienie paszportu albo jakieś problemy zdrowotne i wtedy faktycznie można ten pobyt przedłużyć, kontaktując się najlepiej telefonicznie z Wydziałem Imigracyjnym. Czy jeżeli mój wniosek został odrzucony, to mogę go złożyć jeszcze raz? Nie. Jeżeli wasz wniosek został odrzucony, to został najpewniej odrzucony z jakiegoś powodu. Nie możecie go składać jeszcze raz, to znaczy możecie, ale znów będzie odrzucony i będzie odrzucany już zawsze. Jeżeli został odrzucony, to znaczy na przykład, że byliście wcześniej w Stanach nielegalnie.
Albo że wcześniej składaliście już wniosek, na przykład parę lat temu, o tą zwykłą wizę turystyczną i z jakiegoś powodu tamten wniosek został odrzucony. Takie osoby nie mogą skorzystać z tego ruchu bezwizowego, te osoby muszą od nowa znów ubiegać się o tą starą wizę turystyczną w tym starym trybie. Ale znów warto podkreślić, że tych osób jest naprawdę bardzo mało, bo było ich poniżej 3% wśród tych wszystkich składanych wniosków. Dlatego Polska została włączona do tego programu ruchu bezwizowego, bo przekroczyliśmy próg 97% przyznanych wniosków i po prostu zostaliśmy włączeni do tego ruchu, żeby wszystko było łatwiejsze. Czy każdy zostaje wpuszczony do Stanów na 90 dni? Te 90 dni to jest maksymalny czas, na jaki możecie zostać wpuszczeni do Stanów i większość osób zostaje wpuszczona właśnie na tyle, ale zdarza się, że zostaniecie wpuszczeni na krócej. Decyduje o tym urzędnik już na miejscu, urzędnik imigracyjny, z którym musicie porozmawiać po wylądowaniu. I to też jest ważna informacja, że właśnie w tym ruchu bezwizowym dalej działa to tak samo. To nie jest tak, że bierzecie paszport, lecicie do Stanów, lądujecie na miejscu i po prostu sobie wychodzicie i już jesteście w Stanach. Musicie stanąć w kolejce, pokazać paszport i odbyć rozmowę z urzędnikiem, który zeskanuje wam odciski palców, zrobi wam zdjęcie i zada kilka pytań. Te pytania są zazwyczaj proste, bardzo luźne, nie musicie dobrze znać angielskiego. Jeżeli lecicie parą albo całą rodziną, to też możecie podejść grupką i będzie odpowiadała na pytania tylko ta osoba, która zna najlepiej język, a w sytuacjach ekstremalnych możecie nawet poprosić o tłumacza. I generalnie te pytania mają na celu sprawdzić, czy naprawdę przylecieliście do Stanów w celach turystycznych, czy może tylko udajecie, że w celach turystycznych, a tak naprawdę przylecieliście, żeby nielegalnie popracować u wujka w Chicago na budowie, albo żeby w ogóle nielegalnie zamieszkać w Stanach i już nigdy stamtąd nie wrócić. I to ma na celu właśnie ta rozmowa. Dlatego urzędnik będzie was pytał, a co planujecie odwiedzić, gdzie planujecie pojechać i warto sobie wcześniej przygotować mniej więcej taki plan podróży. Oczywiście nie dzień po dniu, ale żeby przynajmniej umieć powiedzieć o trzech miejscach, które planujecie odwiedzić, żeby powiedzieć to tak szybko z głowy, żeby wyglądało naturalnie. W naszym nowym poradniku o podróżowaniu po Stanach opisaliśmy też szczegółowo właśnie, jak taka rozmowa wygląda i podpowiadamy tam, co sobie wcześniej przygotować, żeby ta rozmowa odbyła się bezstresowo. Jeżeli chodzi o tą starą wizę turystyczną, to ona upoważnia Was do podróżowania na 10 lat, ale przy pojedynczym wjeździe na maksymalnie 6 miesięcy. I znów z tą starą wizą tak samo wygląda sytuacja. To dopiero urzędnik na miejscu przyznaje Wam tą ilość dni i wbija Wam do paszportu, na ile czasu możecie być w Stanach. Nas zawsze po prostu pytał, ile chcemy być w Stanach. Jak mówiliśmy na przykład, że 3 miesiące, to nam wbijał na 4 miesiące, żeby na pewno nam nie zabrakło. Ile czasu zajmuje złożenie wniosku ESTA?
Złożenie wniosku jest bardzo szybkie, wszystko odbywa się przez internet, nigdzie nie musicie jechać, z nikim się spotykać, po prostu robicie to w domu, w piżamce, na komputerze. Zajmuje od 15 do 30 minut. Odpowiada się tam na kilka prostych pytań, wpisuje dane z paszportu, kilka trudniejszych pytań, jak na przykład to, czy jesteście terrorystami albo czy się prostytuowaliście. Swoją drogą wydaje mi się, że właśnie w ten sposób wyłapują wszystkich terrorystów, że po prostu w takim przypływie spontaniczności zaznaczają, że są terrorystami. I na koniec, jak już wszystko to wypełnicie, to musicie jeszcze zapłacić. I zapłacić za tą wizę te 14 dolarów można na dwa sposoby. Po pierwsze za pomocą PayPala, czyli musicie mieć konto PayPal, a po drugie za pomocą waszej karty. I po prostu wpisujecie dane z waszej karty, czyli ten numer, data ważności, ten z tyłu taki trzycyfrowy numerek zabezpieczający. I może się wydawać, że to jest podejrzane i niebezpieczne, ale tak to po prostu działa. W Stanach to jest bardzo popularny sposób płacenia, jest bardzo bezpieczny i wszyscy tak robią i nikogo to nie dziwi, więc nie bójcie się, że wasze dane zostaną gdzieś tam wykradzione. Jak długo musi być ważny mój paszport? Bardzo ważne jest to, żeby przed wyjazdem sprawdzić, do kiedy macie ważny paszport i paszport musi być ważny przez całą długość waszej podróży. Czyli jeżeli wylatujecie za miesiąc na miesiąc, to wasz paszport od dzisiaj musi być ważny co najmniej 2 miesiące. Jeżeli sprawdzicie to wcześniej i się okaże, że chcecie zostać dłużej niż obowiązuje paszport, no to niestety musicie wyrobić nowy paszport. Czy muszę mieć bilet powrotny? Wiele osób o to pyta i niektórzy mówią, że trzeba mieć bilet powrotny, ale zgodnie z oficjalnymi informacjami nie jest to wymagane. Nie musicie mieć biletu powrotnego. My znamy wiele osób, które po prostu leciały do Stanów i jeszcze nie wiedziały, kiedy dokładnie wrócą i skąd wrócą i nie miały tego biletu i nic się nie stało. Bilet powrotny może być przydatny jedynie w takich sytuacjach, kiedy urzędnik ma jakieś wątpliwości i coś mu się nie spodobało w rozmowie z wami i nie wie, czy wy naprawdę przylecieliście tylko na krótko i w celach turystycznych. Jeżeli wtedy wyjmiecie i pokażecie taki wydrukowany bilet, to może was to po prostu uratować i ułatwić sprawę. Więc jeżeli i tak macie ten bilet powrotny zarezerwowany, no to lepiej go sobie wydrukujcie. Co jeżeli mam wizę w starym paszporcie? Zdarza się tak, że wyrobiliście wizę na przykład 5 lat temu, tą starą wizę turystyczną, ale w międzyczasie skończył wam się paszport i wyrobiliście sobie nowy paszport. Ja taką sytuację miałem parę lat temu i działa to tak, że po prostu podróżujecie z dwoma paszportami i pokazujecie na lotnisku czy urzędnikowi obydwa paszporty. Ale ważne jest to, żeby wyrabiając ten nowy paszport w urzędzie w Polsce powiedzieć pani, żeby jak będzie ten stary wam dziurkowała, żeby nie przedziurkowała wam wizy turystycznej. Te urzędniczki czy ci urzędnicy zazwyczaj o tym wiedzą i sami sprawdzają, czy jest tam wiza, ale trzeba o tym przypomnieć i wtedy, jeżeli macie nieprzedziurkowaną wizę, to po prostu lecicie z dwoma paszportami i tyle. Działa to bez problemu.
Co jeśli po ślubie zmieniliście nazwisko? Jeżeli zdarzyła się taka sytuacja, że lecicie na przykład w podróż poślubną, zaraz po ślubie do Stanów i macie nowe nazwisko, ale dalej na tej wizie, czy na paszporcie, czy na bilecie jest stare nazwisko, no to nie musicie kombinować i szybko wyrabiać paszportu. Możecie polecieć ze zmianą nazwiska, ale z urzędu cywilnego w waszym mieście musicie pobrać taki specjalny druczek, takie zaświadczenie o zawarciu małżeństwa. To zaświadczenie jest po polsku, ale z angielskimi tłumaczeniami i tam jest wtedy informacja, jakie nazwisko mieliście wcześniej, jakie macie teraz. To musicie pokazać na lotnisku w momencie odprawy. Oczywiście, jeżeli ktoś was zapyta o to, ale raczej was zapyta, wtedy to pokazujecie i też wtedy nie ma problemu. Problemy mogą się pojawić przy odprawie takiej internetowej i wtedy coś wam może nie działać i to właśnie dlatego, że była ta zmiana nazwiska. Na lotnisku już to zadziała bez problemu. I bardzo ważne jest to, że nazwisko, które macie na bilecie lotniczym, musi odpowiadać temu nazwisku, które macie na paszporcie. Także jeżeli po ślubie zmieniliście nazwisko, ale nie zmieniliście paszportu, to rezerwujcie na to stare nazwisko. W temacie wizy to już tyle. Jeżeli planujecie wyjazd do Stanów albo jeżeli marzycie o takim wyjeździe, to bardzo polecam Wam nasz nowy poradnik, jak zorganizować własną podróż do Stanów Zjednoczonych. Jest to poradnik, który ma ponad 300 stron i który zbiera nasze doświadczenia z ostatnich 10 lat. Spędziliśmy w Stanach ponad 400 dni na samym podróżowaniu. Zjechaliśmy je wzdłuż i wszerz i w tej książce opisaliśmy całą naszą wiedzę i z takich rzeczy praktycznych, organizacyjnych, które opisaliśmy w dwóch pierwszych częściach. W tej części zielonej, czyli przed podróżą, gdzie znajdziecie na przykład dokładne wyliczenia, ile taki wyjazd kosztuje, ile kosztuje wyjazd umiarkowanie drogi, tani, ile bardzo tani, ile dla dwóch osób, ile dla czterech osób, jak obniżyć koszty i tak dalej. Wszystko tutaj opisaliśmy. W drugiej części w trakcie podróży opisaliśmy takie rzeczy jak na przykład jak szukać tanich moteli i rezerwować je za minus 70%, jak za kilka dolarów dziennie wynająć kampera, bo się da, jak szukać legalnych i darmowych noclegów na dziko. I całą masę tutaj jeszcze innych porad opisaliśmy, a ostatnia część to są inspiracje. I w tych inspiracjach opisaliśmy ponad setkę najpiękniejszych miejsc w Stanach, kilkadziesiąt parków narodowych, dziesiątki miasteczek, lokacji filmowych i przygotowaliśmy też 7 planów podróży, takich gotowych planów na 2 albo na 4 tygodnie, które po prostu bierzecie i jedziecie z nimi do Stanów i dzięki tym planom wykorzystacie wasz wyjazd na maksa, niczego nie pominiecie i macie tam nawet podane propozycje noclegów na każdy dzień, dzień po dniu rozpisaną ilość kilometrów, które trzeba zrobić, jest mapka z tą konkretną trasą, także jeżeli planujecie taki wyjazd, to ten poradnik Wam się powinien przydać, a znajdziecie go tylko w naszym sklepie internetowym, czyli na stronie sklep.busemprzezswiat.pl. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał i uważacie, że były w nim przydatne informacje, to zostawcie pod nim łapkę w górę, jest to naprawdę bardzo ważne i dzięki temu chcę się nagrywać kolejne odcinki, a w komentarzu napiszcie, czego jeszcze chcielibyście się dowiedzieć o organizacji własnych podróży do Stanów Zjednoczonych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!